Siemanko, z tej strony TheExil, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę nietypowo w takim audioblogu. Chodzi między innymi o ACTA. E, wiem, ostatnio zrobiło się o tym bardzo głośno, ale naprawdę nie popania... nie możemy popadać w panikę. Naprawdę, e, ludzie. E, utworzyła się grupa w ogóle Anonymous. E, są to hakerzy, którzy e, robią wszystko, aby tego nie było. E, między innymi e, niszczą strony rządowe. E, proszę bardzo, pięć godzin temu e, strona europarl kropka europa kropka e u przestała działać, już działa. E, w ogóle w nocy, e, to było z soboty na niedzielę, e, przestały działać strony polskie, takie jak strona prezydenta, premiera, Sejmu, e, ministra kultury oraz innych e, osobistości. Jest to naprawdę e, masakra. W ogóle e, padło też w nocy Onet. Onet padło. E, Sony. Ta, e, w ogóle w ciągu dwudziestu czterech godzin pierwszych, od razu po godzinie zamknięciu Mega Uploada padło ponad dwieście stron y, przez tych oto y, hakerów. Jest o tym naprawdę głośno teraz, y, strasznie. Proszę bardzo, dwanaście godzin temu y, premier kropka gov kropka p l przed tym Tango Down, czyli wyeliminowano wroga, y, na takie tłumaczenie jakby. E, proszę bardzo, e, czternaście godzin temu tak samo padła strona euro. E, proszę bardzo, co tu jeszcze? Polska, o, jest e, Tango Down forum kropka underground myślnik mu kropka p l, e, też padło. E, Tango Down c s myślnik brok kropka p l. E, nie wiem, czy w tym momencie te strony działają, ale to wszystko można znaleźć na ich Twitterze, oczywiście w opisie tego filmiku będzie link. E, pamiętajmy tylko, nie popadajmy w panice. E, Sejm, e, znaczy prezydent ma prawdopodobnie podpisać to w, w, e, Tokio dwudziestego szóstego stycznia, czyli będzie niefajnie. Jeżeli podpiszę, to pamiętajcie, że to może być totalna cenzura internetu i nie popadajcie w panikę, naprawdę. Yy, czytajcie trochę o tym, a nie, że na przykład ktoś napisze, że nie będzie wszystko działać, że już tego nie będzie. Poczytajcie po prostu na różnych forach, nie, nie tylko z filmików. Yy, co tu jeszcze?
Naprawdę, to jest trochę masakra. To, co się dzieje teraz. Nie wiem, co tu jeszcze... Po prostu... Wszyscy mówią nie dla ACTA. Ja też jestem za tym, żeby to nie weszło. To jest po prostu totalna cenzura. Nie wiem, co z tym wszystkim będzie. W każdym bądź razie to będzie na tyle. Jeszcze raz mówię, poczytajcie, nie popadajcie w panikę. Poczytajcie o tym, piszcie, no może nie piszcie, bo już dużo osób pisze do Sejmu właśnie, do różnych posłów, mianowicie o tym, żeby to wyszło. W ogóle polski Sejm się trochę przestraszył po tym napadzie hakerów, ale mówią, że to niby przez to, że serwery się przeciążyły, ale na stronie właśnie e, tych hakerów na Twitterze e, ukazało się właśnie to, że wróg wyeliminowany, czyli to była ich sprawka, oni się do tego przyznają. Co tu jeszcze dużo mówić? Naprawdę, poczytajcie trochę o tym. Ja w opisie tego filmiku dam parę linków. E, dzięki za, za to, że wysłuchaliście mnie. Jeszcze raz dzięki wielkie, subskrybujcie, łapki w górę. Niech cały świat dowie się o tym, co się tu dzieje. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.